Dziś chciałbym powiedzieć trochę na temat psychiatrii, ponieważ tam zaczynają się dziać rzeczy ciekawe i jeśli Państwo chcecie się o tym coś dowiedzieć, to pozostańcie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, żeby mówić o tym, co się aktualnie dzieje, pozwolę sobie w dużym skrócie coś troszeczkę o historii psychiatrii powiedzieć, które no nie wszystkim jest znana, a jest dość ciekawa. Do mniej więcej końca XIX i początku XX wieku no, psychiatria to była traktowana, choroby psychiczne były traktowane jako choroby ducha, często opętanego przez tutaj można powiedzieć szatana albo inne złe duchy w różnych tam cywilizacjach. I były co prawda już szpitale psychiatryczne na przykład w Granadzie, w Hiszpanii, ale to jeszcze chyba za czasów arabskich i w Egipcie, to wiem o tym na pewno, a później wiem, że w Wiedniu <laughs> był tak zwany Narrenturm, to można przetłumaczyć dosłownie jako wieża błaznów, gdzie przechowywano właśnie tych ludzi, zresztą razem z ludźmi, z włóczęgami, z ludźmi biednymi, głodnymi, straumatyzowanymi i tak dalej. I różne metody leczenia tych chorób traktowano, zimne bicze, oblewano ich zimną wodą, trzymanie w lodzie, przykucie do ściany, to były metody polecane przez ówczesnych lekarzy czy <laughs> szarlatanów. Później na początku już XX wieku pojawił się Zygmunt Freud i troszeczkę inne spojrzenie na genezę chorób psychicznych, powstała psychoanaliza, rozważano wpływ urazów w dzieciństwie, potem seksualności, konfliktów między jestestwem swoim własnym, ja, a tym ponad ja. W każdym razie tutaj leczono przede wszystkim psychoanalizą i w początku, później stwierdzono, że już zaczyna, kiedy coraz bardziej rozwijała się chemia, fizyka, stwierdzono, że na przykład niedobór pewnej substancji, którą znamy dzisiaj jako witaminę B3, czyli niacynę, powoduje pelagrę, a to jest też skojarzone z objawami zaburzeniami, skojarzone z zaburzeniami przemiany materii w mózgu i następstwem tego są choroby psychiczne, takie jest na przykład depresje i psychodzi. Tutaj dużą rolę odegrał pan nazwiskiem Goldberg. W 20. latach, 20., 30. stwierdzono, że nawet pewne zaburzenia w przemianie materii, zmiany hormonalne, zaburzenia hormonalne prowadzić mogą do pojawienia się zespołów psychiatrycznych, na przykład niedoczynność tarczycy związana była z depresją często, albo nadczynność tarczycy z pewnym takim maniakalnym, z maniakalnymi sytuacjami, agitacją. Zresztą wiemy też, że i po okresie przekwitania, czyli menopauzy, pojawiają się również objawy depresyjne i to nie tylko u kobiet, ale i jest też taka okres przekwitania u mężczyzny, gdzie spada poziom testosteronu i mężczyźni zaczynają być bardziej, no powiedzmy, spowolniali i no, depresyjni czasem. Później pojawiła się teoria neurotransmiterów, to były lata 50., 60. Stwierdzono na przykład, że jedną z substancji, które są określa jako transmiter, to są właśnie dopaminy i przy leczeniu rezerpiną, przy leczeniu nadciśnienia tętniczego rezerpiną pojawiają się objawy depresji. Tutaj stwierdzono pewne zależności między właśnie neurotransmiterami a depresją i też zmniejszoną aktywność metaboliczną jako skutek mózgu, jako skutek zaburzeń w neurotransmiterach. No jak już stwierdzono, że te neurotransmitery są, to jest kwas dopamina, serotonina, kwas gamma-aminomasłowy, w każdym razie acetylocholina tak samo. I próbowano, do dzisiaj próbuje, czy stosuje się do dzisiaj też leki, które wpływają na właśnie te neurotransmitory, zwiększając lub zmniejszając ich poziom. Ale no niestety i to była tak mniej więcej przeszłość, iż do ostatnich 10 lat no stwierdzono, że właściwie ta terapia psychiatryczna to nie jest taka znowu skuteczna, że jakieś 25 do 30% ludzi można tym pomóc, tym ludziom pomóc, ale reszta to tak za bardzo nie reaguje. No i zaczęło się myśleć o tym, że coś tak jednak w tym mózgu brakuje, w tych komórkach mózgowych brakuje, że te niedobory tych neurotransmiterów są związane z niedoborem energii w komórkach mózgowych, w komórkach mózgu. I tutaj co jest odpowiedzialne za dowóz energii, za dostarczanie energii w tych komórkach, to są właśnie mitochondria. To jest część, to są takie organelle, gdzie praktycznie to jest cała elektrociepłownia, która ma miejsce w mózgu. A więc i tutaj to jest ten ostatni efekt przemiany materii, który rozpoczyna się przyjmowaniem posiłków, rozkładaniem tego posiłku na czynniki pierwsze, przez to, że jemy, że pijemy, że trawimy i te substancje dostają się do mózgu i z nich budowane są hormony w ustroju i budowane są neurotransmitery w komórkach mózgowych, takie jak właśnie serotonina, dopamina, acetylocholina czy GABA, czyli kwas gamma-aminomasłowy. W efekcie, znaczy potrzebujemy oczywiście do tych procesów tlen. Wiemy, że jak tlenu zabraknie, jak przestaniemy oddychać, po kilku minutach umieramy, a produkuje się dalej część, jako produkt tego powstają właśnie te metabolity i naturalnie dwutlenek węgla, to właściwie wie każdy, kto już szkołę podstawową skończył. I w tych mitochondriach to jest kluczowa rola. Ta energia jest produkowana w tak zwanym cyklu Krebsa, czyli cyklu kwasu cytrynowego, o czym dowiedzieliśmy się w swoim czasie na biochemii i właśnie z tych substratów powstają te mediatory. No i co się dzieje fałszywego, że tych mediatorów, że w tej przemiana, że przemiana materii jest zakłócona, co leci nie tak. I tutaj znowu wchodzimy to, o czym już mówił w swoim czasie Freud, czyli na przykład traumy, czyli urazy we wczesnym wieku dziecięcym, że stres, złe doświadczenia właśnie, szczególnie wczesnego dzieciństwa. No do tego dochodzi otyłość, dochodzi cukrzyca, dochodzą choroby sercowo-naczyniowe, no i ludzie umierają wcześniej, około plus minus 20 lat. Czyli tu wiemy, że na ten metabolizm w mózgu wpływa oddychanie, czyli też jakość powietrza, które oddychamy, ale też sposób, w jaki obchodzimy się z tym procesem, naszym procesem oddychania, pożywienie, które do siebie przyjmujemy, tak samo ruch, infekcje, hormony, na przykład menopauza też zmienia przemianę materii i psychę. I jakie tutaj mamy w terapii aspekty, które się zaczynają dziać w tych właśnie dzisiejszych czasach, to jest, mówi się o terapii metabolicznej, to znaczy o postępowaniu, które ma poprawić funkcję mitochondriów nie tylko w centralnym układzie nerwowym, ale właśnie też w centralnym układzie nerwowym. I tutaj mówi się o diecie ketogennej. Co to jest ta dieta ketogenna? To możecie Państwo wszędzie znaleźć dziesiątki, jeżeli nie setki różnych filmików na ten temat są. Główna sprawa jest ograniczyć jak najbardziej cukier i węglowodany. A dokładnie jak to przeprowadzać, to możecie Państwo sobie, to byłby znaczy kolejny filmik na ten temat. I kiedy to się zaczyna stosować, już próby są i to na poziomie uniwersyteckim, stosowanie właśnie tej diety ketogennej przy leczeniu depresji, stanów lękowych, a także AHDS, czy AHDA po polsku. W każdym razie to, z tym, że tutaj to postępowanie, ta dieta ketogenna może być jako dodatkowy element, to znaczy nikomu nie radzę, kto musi brać leki z powodu właśnie depresji, stanów lękowych czy psychozy, odstawianie tych leków, które bierze, ale trzeba zmienić odżywianie i dodatkowo wprowadzić tą dietę ketogenną i próbować to konsekwentnie przez jakieś 3-4 miesiące do pół roku, czasem nawet trzeba to dłużej robić i wtedy widać, że czy jest poprawa. Oczywiście współpracą z lekarzem psychiatrą, który może ewentualnie zacząć zmieniać leki albo redukować ich przyjmowanie. Jak powiedziałem, pierwsze rezultaty są, można oczekiwać ich po około 3 miesiącach. Więc jest pewna nadzieja na wyzdrowienie nawet z tych chorób, o których by było wiadomo, no właściwie ktoś ma tego rodzaju rzecz i nic nie można zrobić. Jako ciekawostka to może mogę dodać, że takim lekiem, który bardzo, szczególnie właśnie w stanach depresyjnych, może być zastosowany z praktycznie prawie natychmiastowym efektem, to znaczy po godzinach, najpóźniej po dniu czy dwóch, infuzja z środka, który wprowadzono do narkozy. Ja byłem wtedy w klinice, w Instytucie Pediatrii Akademii Medycznej, kiedy właśnie ten lek wprowadzono, który miał tą zaletę, że można go było podawać domięśniowo dzieciom i domięśniowo albo dożylnie, ale domięśniowo jako zastrzyk i dziecko zasypiało po mniej więcej 5 minutach, można było przewieźć na salę operacyjną i kontynuować narkozę. I ten lek nazywa się ketamina, czyli teraz wtedy się nazywał Ketalar, a w tej chwili się nazywa Ketanest, Ketanest S i rzeczywiście w sytuacji trudnej podaje się to jako infuzję dożylną. To już trzeba zostawić lekarzom, jak to się robi, bo tutaj już trzeba pewne kroki przejąć. Jeśli Państwo chcecie się więcej na ten temat dowiedzieć albo jesteście tym tematem zainteresowani, może dla siebie albo dla ludzi, których znacie, to jest taka książka, która się nazywa Brain Energy. Nie wiem, czy jest w języku polskim, ale jest na pewno w języku angielskim. A oprócz tego jest strona na internecie, się nazywa brainenergy.com. I to chciałbym Państwu polecić, żeby pogłębić ten temat, jeżeli ktoś się tym interesuje. Może przekazać także i ten odcinek swoim znajomym, przyjaciołom, osobom, którzy są dotknięci tymi przypadłościami. I myślę, że na dzisiaj skończymy. Jeśli Państwu się to podobało, to będę się bardzo cieszył. Czekam na komentarze. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.